Dziękuję bardzo. Um, tak jak tutaj we wprowadzeniu kolega powiedział, jestem z zespołu CERT Polska, który jest częścią NASK-u i zajmujemy się kwestiami bezpieczeństwa w internecie, tylko z troszeczkę innego punktu widzenia. Jeśli mogłaby pani zamknąć okienko. <laughs> Dziękuję. Z troszeczkę innego punktu widzenia zajmujemy się złośliwym oprogramowaniem i wirusami i kwestiami bezpieczeństwa użytkowników w internecie, nie tylko, nie tylko dzieci. <clears throat> Dzisiaj opowiem Państwu o troszeczkę technicznie, bardziej o, o, o wirusach i, i botnetach i złośliwym oprogramowaniu i tym, co może nas czekać w sieci, jeśli nie będziemy uważać. No, również dzieci i młodzież są narażeni na takie zagrożenia, może szczególnie, ponieważ oni mniej uważają i bardziej może ufają internetowi i stronom internetowym. Więc kiedy myślimy o tym, że nasz komputer złapał wirusa, czy, czy ma jakieś złośliwe oprogramowanie, to przeważnie przychodzi nam do głowy taki widok. Prawda, tutaj jest dosyć dużo różnego oprogramowania, którego nie chcielibyśmy, ale złośliwe aplikacje coraz mniej chcą się ujawniać i, i, i to już nie jest prawdą w większości przypadków. Raczej przestępcy dążą do tego, żeby objawem tego, że jest zainstalowana złośliwa aplikacja, był taki widok, czyli jak widzimy po prostu standardowy widok, tak, nie widać tego, że coś się dzieje. Um, ponieważ bardzo dużo mogą osiągnąć dzięki temu, że się ukryją w naszym systemie. W ten sposób mogą zostać tam dłużej, nie ujawniając swojej obecności w systemie operacyjnym, mogą też um, po prostu kontynuować swoje działania, tak? I, i nie oddamy takiego komputera do serwisu, ponieważ nie zauważymy, że zwolnił, że, że mamy dodatkowy pasek przeglądarki, że coś wygląda inaczej. Jak powstaje botnet? Więc botnet to jest sieć po prostu komputerów zarażonych złośliwym oprogramowaniem, więc pierwszym krokiem w powstaniu botnetu jest to, aby przestępca w jakiś sposób dostarczył złośliwe oprogramowanie na komputery ofiar. Jeśli chodzi o sposób dostarczenia, to przestępcy potrafią być naprawdę bardzo kreatywni. Wysyłają maile ze złośliwym oprogramowaniem, czasami wystarczy wejść na stronę i mieć nieaktualne lub nawet aktualne oprogramowanie, a nie mieć na przykład oprogramowania antywirusowego. Jest bardzo wiele sposobów. Można włożyć pendrive'a pochodzącego z nieznanego źródła, bo chcemy zobaczyć, co na nim jest i już nasz komputer jest zarażony. Tak jak mówiłem, nie ma żadnych objaw tego zarażenia. Możliwe nawet, że wejdziemy na jakąś stronę internetową i nie zauważymy, że zostaliśmy zarażeni. Drugim etapem oczywiście jest potwierdzenie od zarażonych komputerów, że rzeczywiście przestępca je kontroluje. I kiedy mówię kontroluje, mam na myśli, że może na nich zrobić wszystko. To jest praktycznie komputer już należący nie do nas, tylko do przestępcy, a my dostarczamy mu prąd, powiedzmy. <laughs> Dobrze, trzeci etap. Często spotykany, nie jest to regułą, ale przeważnie przestępcy, którzy kontrolują botnet, już włożyli tyle wysiłku w rozpowszechnienie tego oprogramowania i kontrolę nad komputerami, że chcą to jakoś uzyskać pieniądze z tego. I wtedy przychodzi taki człowiek oznaczony tutaj na szaro, który chce wykonać jakąś operację, na przykład chce dotrzeć reklamą do jak największej liczby osób, bo może chce ich zarazić albo chce ich oszukać i chce wysłać po prostu coś, co popularnie nazywamy spamem, tak? Czyli jakąś taką śmieciową pocztę. Może ktoś chce zainstalować swoje złośliwe oprogramowanie, korzystając już z gotowej infrastruktury. Albo ktoś chce zaatakować jakiś komputer, korzystając z tego, że przestępca ma do dyspozycji tysiące komputerów na całym świecie. Więc taka osoba płaci przestępcy, no i później um, przestępca realizuje to, o co został poproszony. A tutaj widzimy akurat, że zostały wysłane jakieś e, maile. Więc e, kiedy stajemy się częścią botnetu, tak jak mówiłem, nasz komputer nie należy już do nas. Jesteśmy praktycznie pod władaniem przestępców. Jakie są tego skutki? No oczywiście, tak jak pokazałem na poprzednim slajdzie, możliwe, że nas, nasz komputer zostanie wykorzystany do rozsyłania spamu do innych użytkowników. Taki spam może zawierać reklamy sklepów, na których niekoniecznie są, znaczy których właściciele niekoniecznie chcą wysłać produkt, ale chcieliby, żebyśmy za niego zapłacili. Możemy też stracić pieniądze bezpośrednio, to znaczy na przykład, ponieważ przestępca kontroluje nasz komputer, możliwe, że jak będziemy się logować do banku, to on może przechwycić te dane logowania, czyli nazwę użytkownika i hasło, i pewnego dnia zalogować się na konto i wykonać przelew do siebie, zamiast do tam, gdzie my byśmy chcieli. Również możemy uczestniczyć we włamaniu, ponieważ, tak jak mówiłem wcześniej, komputer kontrolowany jest przez przestępcę w każdym aspekcie, więc no, sieć tysiąca komputerów rozproszonych po całym świecie um, może zrobić dużo więcej niż przestępca z jednym komputerem w swoim domu. Może na przykład zablokować stronę po prostu wchodząc na nią, ponieważ niektóre strony nie są w stanie wytrzymać tak dużego ruchu. Tracimy kompletnie prywatność, to znaczy wszystkie nasze zdjęcia, wszystkie nasze pliki, wszystkie nasze hasła, nazwy użytkowników, wszystkie nasze dane są dostępne przestępcom. To, co tworzymy na komputerze, jest dostępne dla przestępcy, więc um, takie dane mogą zostać wykorzystane w różny sposób, na przykład w celu szantażu, bo na przykład umieściliśmy zdjęcia z jakiejś um, imprezy, na której byliśmy, a niekoniecznie chcemy, żeby nasz szef się dowiedział, co tam robiliśmy. No, praktycznie Wszystko, co możemy sobie wyobrazić. Tak, no, poza tym przestępca kontroluje nasz adres e-mail, więc może na przykład wysłać niemiłe wiadomości do naszych znajomych, może bezpośrednio wpłynąć na nasze życie i, i, i stosunki z innymi ludźmi. No i ostatnim takim aspektem jest oczywiście pomoc przestępcom. To nie jest świadoma pomoc, ale mimo wszystko pomagamy przestępcom, na przykład generując dla nich zyski. Przestępcy mogą wykorzystać moc naszego procesora. No tutaj są już takie techniczne bardziej aspekty, ale są w stanie również wykorzystać nasz komputer do generowania po prostu pieniędzy dla nich. Tak. Um, no i to jeśli chodzi o botnet, a jeśli chodzi o inf- infrastrukturę D N S, to jest, um, to jest rzecz, która jest wykorzystywana przez botnet, a powstała w celu zupełnie innym. Um, Powstała w takim celu, żebyśmy, kiedy wchodzimy na stronę internetową, to każdy komputer w sieci ma jakiś adres. Ten adres jest dosyć trudny do zapamiętania, bo to są cztery liczby rozdzielone kropką, więc w tym celu stworzyliśmy infrastrukturę, która pomaga ludziom zapamiętać adres jakiejś strony. No i jak wpisujemy W P kropka P L, C E R T kropka P L czy D N S kropka P L, no to w tle następuje tłumaczenie tej nazwy na właśnie adres komputera w sieci, z którym się połączymy. I tak naprawdę nie ma znaczenia, czy wpiszemy w przeglądarkę W P kropka P L czy dwieście dwanaście siedemdziesiąt siedem sto sto jeden, to wciąż się połączymy ze stroną internetową W P, wciąż się połączymy z tym samym komputerem. Chodzi tylko o to, żeby było łatwiej. Drugim aspektem, który wyrósł z tego systemu, jest fakt, że bardzo łatwo jest zmienić komputer, z którym się łączymy. To znaczy dzisiaj wpisując W P kropka P L połączymy się z takim komputerem, jutro się połączymy z komputerem w Stanach. Jest to wygodne z punktu widzenia osób, które tworzą strony internetowe, ponieważ łatwo mogą się przenieść, tak? Nie, nie, nie generuje to żadnego problemu dla użytkowników, że ktoś się przeniesie. Jest to też wygodne dla twórców botnetów, ponieważ um, jeśli jakiś komputer um, będzie miał oprogramowanie, które łączy się z domeną example kropka com albo example kropka p l albo dwa example kropka p l, to oni również bardzo łatwo mogą zmienić komputer, z którego korzystają. Dlatego celowanie w komputer, z którego korzysta przestępca, nie jest zawsze takie efektywne, ponieważ dosyć łatwo mogą się przenieść. Dzisiaj są w Polsce, jutro będą na Rosji, kiedy indziej będą w Stanach. Mogą to zmieniać codziennie praktycznie, więc bez żadnych skutków, więc celowanie w komputer ma mniejsze znaczenie niż celowanie właśnie w te domeny. No i takie mapowania domen, jak zaprezentowano u góry, jeśli chodzi o domenę P L, w dużym uproszczeniu mówiąc, znajdują się w NASK-u. Znaczy NASK jest, kontroluje jakby domenę, domenę P L, przynajmniej w aspekcie um, mapowania, ale oddaje część tej kontroli um, swoim partnerom, przez których sprzedaje domeny.
Tymi partnerami są home kropka p l, nazwa kropka p l i, i mnóstwo, mnóstwo innych. Generalnie strony, na których możemy zakupić domenę internetową. No i tacy partnerzy mają dosyć uprzywilejowaną pozycję, ponieważ oni mogą tworzyć nowe domeny i mogą zmieniać to mapowanie, więc naturalnym jakby celem przestępców, może nie celem, ale dążeniem, jest to, żeby przejąć kontrolę nad takim operatorem, który może tworzyć nowe domeny i zmieniać mapowanie domen. Dlaczego? Otóż jeśli poprosimy takiego operatora, żeby zdjął domenę na przykład example kropka p l, to taki operator ma dwa wyjścia. Może zdjąć to natychmiast na naszą prośbę, albo może się z tym troszeczkę opóźniać, powołując się na różne aspekty techniczne, na to, że nie wiem, nie widział maila, jakieś takie no, wymówki, powiedzmy krótko. Jeśli to się zdarza raz czy dwa razy, no to rzeczywiście możliwa jest sytuacja, że naprawdę tego nie widział. Jeśli to się zdarzy przy każdej domenie, no to zaczynamy nabierać podejrzenia, że taka osoba, taka firma sprzedająca domeny może to robić celowo i opóźniać zamykanie takich domen, żeby pomóc przestępcom, ponieważ oni mo- mogą się wtedy przenieść w ciągu tam kilku dni, powiedzmy, no i domena zostanie zamknięta, ale oni już mają nową, mają nowy botnet, mają nową sieć komputerów. I kiedy właśnie zauważamy, że operator sobie nie radzi, możliwe też, że oni nie robią tego intencjonalnie, prawda, może po prostu nie umieją sobie poradzić z taką liczbą domen i nie mają odpowiedniego działu, który się tym zajmuje. Kiedy widzimy, że taki operator, rejestrator domen sobie z tym nie radzi, to nazywamy go rogue registrar, to jest takie angielskie pojęcie. I zdarza, zdarzają się oczywiście takie przypadki, ale pierwszy raz zaobserwowaliśmy taki przypadek w domenie kropka P L i właśnie tym rogue registrarem była firma Domain Silver z siedzibą na, na Seszelach, przepraszam. I firma ta praktycznie od połowy zeszłego roku była partnerem NASK-u i mogła rejestrować domeny. I w drugiej połowie zeszłego roku zaczęliśmy obserwować taką sytuację, że dostajemy bardzo dużo zgłoszeń dotyczących botnetów, które znajdują się na domenach zarejestrowanych przez Domain Silver. I na początku firma ta współpracowała z nami, ale było to dosyć takie oporne. Potem, kiedy przyjrzeliśmy się bliżej temu procederowi, zauważyliśmy, że ta firma praktycznie służyła tylko po to, żeby przestępcy mogli sobie rejestrować domeny. To jest taka statystyka zebrana z jednego dnia. Um, I jak widzimy, domen szkodliwych zarejestrowanych w Domain Silver było czterysta cztery, dwieście trzydzieści sześć nie miało żadnej treści, a jedna domena była nieszkodliwa. To była domena domain silver kropka p l, która była domeną tej firmy, przez którą można rejestrować domeny. Um, tak, więc um, naturalnym krokiem, posunięciem było um, zerwanie umowy z tym partnerem, ale e, również um, musieliśmy zapewnić um, jakby taką sytuację, że te komputery nie trafią znowu w niepowołane ręce. Więc przekierowaliśmy ruch, który szedł na te domeny, na kontrolowany przez nas serwer. Dzięki temu mogliśmy zebrać statystyki i zebrać również komputery, które zostały zainfekowane i powiadomić w jakiś sposób dostawców internetu czy firmy hostujące o tym, że mają zarażony komputer w swojej sieci. Dwie minuty, dobrze, to akurat. E, <laughs> bo to już prawie ostatni slajd. E, tutaj widzimy rozkład geograficzny połączeń. Ograniczyłem go tylko do Europy, zaraz będzie cały, cały świat na następnym slajdzie. E, najwięcej połączeń, prawie jedna piąta, pochodziło z Niemiec, potem na drugim miejscu była Polska, a na trzecim Francja. To jest oczywiście tylko część domen, część botnetów, ponieważ to jest zebrane z któregoś um, dnia, powiedzmy jeszcze przed zerwaniem umowy, więc mieliśmy tylko część botnetów. No, jak widać, um, można zaobserwować, że tutaj rzeczywiście w Niemczech jest dosyć dużo połączeń, ale co ciekawe, no, to mapa połączeń się pokrywa praktycznie z większymi miastami w Europie. Um, dosyć dużo było połączeń i rzeczywiście um, tak, no widać, że ten rejestrator był problemem. Prezentacja nosi tytuł Nowy rozdział w walce z botnetami. Tego nie powiedziałem, gdyż pierwszy raz w Polsce zerwaliśmy, NASK zerwał, umowę z jakimś operatorem i rejestratorem i przekierowaliśmy wszystkie domeny tego rejestratora, znaczy no, no nie wszystkie, tylko wszystkie szkodliwe, do nas. Wcześniej działało to w ten sposób, że przejmowaliśmy domeny należące do jednego botnetu przeważnie. Identyfikowaliśmy wszystkie domeny używane przez ten botnet i, i przekierowywaliśmy ruch na nasze serwery, a pierwszy raz właśnie przekierowaliśmy no, aż tak dużo domen jednego rejestratora. Na świecie rozkład połączeń wyglądał tak. Przepraszam za wielkość mapy, ale może widać mniej więcej, że rzeczywiście Europa była największym tutaj dostarczycielem botów. Potem Japonia, Australia też widać.
No.
Tak, tylko tutaj jest troszeczkę inna skala, dlatego Niemcy są bardziej czerwone niż na poprzednim obrazku.
Dlaczego? Jest, jest jakieś wyjaśnienie, dlaczego Niemcy właśnie tak mają dużo tych połączeń?
Słucham? Yy, Wyjaśnieniem może, może być to, że przestępcom było na przykład łatwiej celować w, w Niemcy, bo na przykład w Niemczech jest więcej internautów.
Aha.
Czyli na, na tej zasadzie.
No, niekiedy są po prostu, botnety celują w pewne kraje, ponieważ wiedzą, że na przykład um, ludzie częściej korzystają z bankowości elektronicznej w tym kraju, albo że jest więcej komputerów, zależy co po prostu chcą osiągnąć, albo jest więcej danych na tych komputerach. No i tutaj, ponieważ czas się kończy, na ostatnim slajdzie zachęcam do odwiedzenia strony naszej cert kropka p l oraz działu z raportami cert kropka p l slash raporty, gdzie jest zdecydowanie więcej informacji na temat Domain Silver, a także innych botnetów. I dziękuję Państwu za uwagę.